Chrześcijan. Chrystus zmartwychwstając pokonał śmierć. Radość napełnia serca chrześcijan, bo Jezus powstał z martwych, jak to przepowiedział. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz po 3 dniach zmartwychwstanie. Jezus zmartwychwstając pokonał śmierć, szatana i ukazał, że jest prawdziwym Bogiem.
Niechaj nikt już smutny nie będzie. My dobrą nowinę niesiemy wszędzie, a z nią radość, co serca zdobędzie. Złóżcie troski żałujących Chrystusa umarłego. Otrzyjcie już łzy roniący, mamy zmartwychwstałego. Ogłoszona już nowina, naszej radości przyczyna. Alleluja, alleluja, niechaj zabrzmi alleluja.
Jeszcze trawy były sine od porannej rosy, gdy nagle ktoś biegł zdyszany, niosąc jakąś nowinę. O wy, którzy śpicie! O wy, którzy śnicie! O wy, których oddech spokojny tuli się w ciszę! O świcie w niedzielę nad ranem usłyszycie stuk mych sandałów i pod oknami waszymi mój oddech biegiem zdyszany. Otwórzcie, to ja, Maria Magdalena. Świt nocy zwycięstwo zapali. Drzwi, okna zacznijcie odmykać. O, gdybyście widzieli, kto był zamiast ogrodnika.
Na drodze Maria, coś widziała, powiedz.
Żyje Pan, cel mej nadziei, poprzedzi swoich do Galilei.
Gdzie jest jej zwycięstwo? Zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan. Alleluja, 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 alleluja.
O wieczernik uderzają wieści. Jan i Piotr przybyli bez tchu. Magdalena oniemiała od radości i jej towarzyszki, które razem szły.
Kocham Ciebie, Jezu, wznoszę ręce, dając cześć. Całym światem jesteś mi, uwielbiam imię Twoje, Panie. Kocham Ciebie, Jezu, wznoszę ręce, dając cześć. Całym światem jesteś mi, uwielbiam imię Twoje, Panie. Kocham Ciebie, Jezu, wznoszę ręce, dając cześć. Całym światem jesteś mi, uwielbiam imię Twoje, Panie mój.
Lecz nagle przez zamknięte drzwi ktoś wszedł, stanął pośród nas. Mistrzu, Panie jesteś. Tyle wycierpiałeś, by umrzeć na krzyżu. Dla mnie swe życie oddałeś.
Zbawienie przyszło przez krzyż, ogromna to tajemnica. Każde cierpienie ma sens, prowadzi do pełni życia. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat. Kolejny już dzień. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat. Kolejny już dzień.
To w wieczerniku. A tymczasem drogą w upale zszarzałą szedł Łukasz z Kleofasem. Mówili o tym, co się stało i byli smutni. Droga dłuży się dziwnie i rozwleka. I nagle przy dwóch cieniach ludzkich na drodze trzeci cień człowieka. Ktoś idzie w ślad, ktoś ich dogania.
Wędrowce, także do Emaus, to dobrze.
Pytasz, czemu jesteśmy smutni? Widzisz, nieszczęście nas spotkało. Chcesz z nami iść? Chcesz nam tłumaczyć, że to odwiecznych zrządzeń smutek? Chcesz nam tłumaczyć, że to, co było, stać się musiało?
O mów, słuchamy. Emaus już niedaleko i gospoda, cień dla strudzonych, schron wieczorny, chleb i źródlana świeża woda.
Do Emaus dwaj uczniowie idący smutni srodze, zatopieni z nim w rozmowie, nie poznali go w drodze, aż gdy chleb im błogosławił i tak zdumionych zostawił. Alleluja, alleluja, niechaj zabrzmi alleluja.
Stopy wędrowca spod Emaus znaczą ślad wieczny w ziemskim pyle.
Zostań z nami, Panie.
Wieczór jest już bliski.
I dzień już się nachylił.
Proroctwa znamy, krzyża ceny tłumaczyć długo nam nie trzeba, lecz daj nam, Panie, poznać Ciebie jak najwięcej w łamaniu chleba.
Proroctwa znamy, krzyża ceny tłumaczyć długo nam nie trzeba, lecz przecież to dla ludzi Pan i Bóg Zbawiciel się obudził.
Proroctwa znamy, krzyża ceny tłumaczyć długo nam nie trzeba, lecz daj nam siły iść, Jezu, z Tobą ciasną drogą do nieba.
Pewnej nocy łzy z oczu mych otarł dłonią swą Jezus i powiedział mi: nie martw się, ja przy boku jest Twy. Potem spojrzał na grzeszny świat, pogrążony w ciemności, i zwracając się do mnie, pełen smutku tak rzekł: powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich. Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich.
Na pewno padło tu wiele wspaniałych słów, bo taka chwila skłania do refleksji, do zadumy nad sobą, nad zmartwychwstałym Chrystusem, nad tym, kim Pan Bóg jest dla nas, jak powinniśmy się odnosić, w jakich relacjach powinniśmy być z Absolutem. Dlatego przyjmijcie te słowa, które tutaj padły, głęboko do swoich serduszek, żebyście w okresie świąt wielkanocnych mieli czas na taką refleksję. Jakim człowiekiem jestem, do czego zdążam, jakie wartości w życiu mam. A te wartości to właśnie umiłowanie prawdy Pana Boga, Ojczyzny. I myślę, że kiedy będziecie przy wielkanocnym grobie w kościele, na pewno znajdziecie chwilę na modlitwę. Chciałbym, żebyście w domu również byli szczęśliwi, żeby ten stół to nie tylko kojarzył się z jedzeniem, z pachnącą kiełbasą, ale też z wartościami głębszymi. I pozdrawiam Was z tej okazji, życzę Wam, Waszym rodzicom, żebyście wszyscy byli szczęśliwi, żebyście się cieszyli ze zmartwychwstania Pana Jezusa. Wesołych świąt życzę, a paniom, które przygotowały, i wszystkim wykonawcom bardzo, bardzo dziękuję, bo jest to wielki wysiłek, dodatkowy wysiłek. Niedawno mieliśmy wczoraj sprawdzian po klasie szóstej, też starsze dzieci to przeżywały, to był wysiłek, a wy dodatkowo jeszcze przygotowaliście ten program. Bardzo wszystkim dziękuję, wesołych świąt dzieciom i wszystkim dorosłym osobom w tej szkole. Dziękuję bardzo.